Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Z Innej Bajki. Dzisiaj zagramy sobie, uwaga, uwaga. Nie wiecie, co to jest? Przecież to jest saper, przecież to saper. No to gramy w sapera. Aha, dobra. Jeżeli mam tłumaczyć, to wytłumaczę zasady, bo jak widzę, większość ludzi nie wie, jak grać w sapera. I to mnie niestety martwi. Dobra, na razie nie jedziemy na czas, byleby udało się. No tak. Obok jedynki jest zawsze jedna mina. Jeżeli pytacie o zasięg, to zasięg jest taki, o. Jeżeli tutaj macie, zaznaczyłem sobie tym taką kratkę podejrzliwą, czyli na przykład tam jest jedynka, to ta jedynka ma zasięg właśnie w takich kratkach. Czyli po skosie, prosto w dół i tak dalej. Dobra. Tym się oznacza minę. To znaczy, no właśnie, minę w saperze, czy tam bomby, jak to woli. Zawsze po skosie, no zobaczcie, tutaj nie ma, czyli musi być tutaj, no. Musi być tutaj mina. Czyli nie będzie tutaj, nie będzie tutaj, nie będzie tutaj, nie będzie tutaj. Jak są tutaj jedynki, to nie będzie tu, no właśnie, już nam się wszystko odkryło ładnie. Tutaj też nie ma, nie ma wszędzie, musi być tylko tutaj. Czyli nie będzie tutaj. Tutaj musi być, bo jest jedynka po skosie, czyli nie będzie tutaj, bo ta dwójka ma tylko dwie przy sobie. Ta dwójka też ma tylko dwie, raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Ta dwójka, no może mieć tutaj albo tam, no dobra, to już nieważne. Teraz tutaj. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma. Czyli jak nie ma tutaj, to nie ma przy tej jedynce. Tutaj, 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 dobra. I jeszcze tutaj nie będzie. Tutaj musi być, czyli nie będzie tutaj. Tutaj będzie. Czyli ta dwójka. No nic, na razie nie mamy. Tu jest jedynka, tak? Czyli musi być tutaj. Czyli tutaj nie będzie. Jak tutaj jest dwójka, to nie będzie tu, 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 tu i tu, no właśnie. Jedynka tutaj mamy po skosie, czyli już nie będzie. Tutaj jest jedynka, czyli musi być i tutaj zresztą też. Może trochę nawijam, ale wiecie, no. Tutaj jest dwójka, czyli ma jedno i drugie. Ta też ma jedno i drugie. Raz, dwa, czyli trzy, bo tutaj jest trójeczka. No i tutaj tyle, no. Wygraliśmy sapera. 110 sekund, no trochę przydługo. To znaczy, niby jest skonstruowany na 10 sekund. Zagraj ponownie. Pojedziemy sobie, zmienię sobie opcję. Średnio zaawansowany. To jest już trochę większa jazda. Znajdźmy sobie z dwa obszary, bo to tak najlepiej dla początkujących. No i mamy tutaj, tutaj. Tak, teraz nie będziemy mieli tutaj, tutaj. Tak. Teraz jesteśmy, że tak powiem, w dupie.
No dobra, odznaczyło nam się trochę. Tutaj, czyli tutaj są dwie, czyli tutaj musi być, dobra. Tu po skosie, czyli nie będzie tutaj. Tutaj musi być, bo jest tutaj dwójeczka. Dobra, czyli musi być, nie, tutaj nie będzie, bo tu jest dwójeczka, tak. <laughs> Czyli musi być tutaj, bo tu jest dwójeczka. Czyli nie będzie tutaj. Tak. No i tutaj już mamy załatwiony na razie. Chyba że coś pominąłem. To się zaraz okaże. To samo wyjdzie w praniu. Musi być tutaj, bo tu jest dwójeczka. Czyli nie będzie tutaj, nie będzie tutaj. No i nam się trochę odsłoniło obszaru. Musi być tutaj, innym słowem. Czyli nie może być tu. Czyli jak jest tutaj, to nie może być tu, nie może być tu. Tutaj też nie może być i nie może być tu. Trzy tu są, tak? Czyli musi być jeszcze tu, bo tu jest trójeczka. No musi być tutaj, no nie ma opcji. Tak obstawione, tak. Mamy już 4 do czwórki, tak? Czyli tutaj są 3. No to się w miarę by mogło zgadzać. Właściwie to musi się zgadzać, bo inaczej bym trafił pewnie na minę już w tym okresie gry. Ptasie mleczko oczywiście nie reklamuję, ale wcinam. Tutaj dwójka jest, tutaj nie ma miny na pewno. Dobra. Czy jak jest tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu. Czyli musi być tu. Zaznaczę minę, to wszystko spieprzę. To znaczy tak strzelając. Czyli tutaj nie będzie. Tutaj też nie będzie. Czyli jak jest tu, nie będzie tu, nie będzie tu, nie będzie tu. To są same jedynki, to wygląda podejrzliwie. Tutaj może być mina. Więc nie zaznaczam. Tutaj nie będzie. Raz, dwa, trzy, tak? No i teraz już mamy sytuację pasową, że tak powiem. Gdzie się chce tylko płakać. Musi być tutaj, no to jeszcze jest pewne. Raz, dwa, trzy, tak? No dobra, odkryło nam się. O! Czyli mamy już tutaj na pewno minę. Tyle wiadomo. Czyli nie będzie tu, będzie tu. Ho, ho, ho. Czyli musi być tutaj. Nie ma innego wyjścia. Czyli musi być tutaj. Czyli nie będzie tutaj, będzie tutaj. Okej.
Czyli nie będzie tu, nie będzie tu, nie będzie tu, będzie tutaj. Tak, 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 okej. Trochę nam się przerzedziło. Tutaj jest dwójka, tak? Czyli musi być tutaj. Czyli jak jest tutaj dwójka, to musi być tutaj. Czyli tutaj nie będzie, bo tu jest jedynka. Tutaj też nie będzie. Tutaj nie było. A, bo tutaj ta dwójka miała zasięg do tego. Kurde. O, odkryło nam się dużo. Może jakoś szybciej pójdzie. Czyli tutaj też musi być. Tak, tak. Tak, tak. Tak, okej. Czyli mamy już trochę rozbrojone. Tutaj musi być tak. Tutaj nie będzie, dobra. No to jest jeszcze w zasięgu tego. To, o, tutaj też jest w zasięgu tego, to jest też w zasięgu tego. Trójeczkę, no to na razie raz, no to gdzieś tutaj będzie mina. Tutaj po skosie, tak? No tak. Musi być po skosie, czyli nie będzie tu. Dobra, na razie lećmy tutaj, tutaj na pewno nie będzie, tutaj na pewno, tutaj ma, ta dwójka ma zasięg na 2, czyli będzie tutaj, no dobra. Trochę mogę mącić, ale wiecie, w saperze to się trzeba skupić maksymalnie. Czyli tutaj nie będzie, bo tutaj jest jedynka. Tutaj jest dwójeczka, która potrzebuje pomocy, ewidentnie. Dobra, tak, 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 tak. No jak? Jak tu nie było miny? Przy tej dwójce, Boże. Dobra. Mamy dwa obszary. Dobra. Tak, tak, tak. Musi być tutaj, czyli nie będzie tutaj. Czyli jak tu raz, dwa, trzy, to tutaj musi być. Czyli nie będzie tutaj. Dobra. Znowu się wkopałem. Tutaj nie, tutaj. Tak, to tutaj musi być, tak, to jest ewidentne. Czyli tutaj też musi być. Dobra. Tutaj jeden, tutaj dwa, tutaj trzy, a, czyli nie będzie tu, nie będzie tu, nie będzie tu. No właśnie. Odkryło nam się trochę. Dobra. Teraz nie będzie tu, nie będzie tu, nie będzie tu, nie będzie tu, ale tutaj, aha, no dobra, tutaj też nie będzie. Tutaj po skosie musi być, czyli tutaj nie będzie, czyli tutaj też nie będzie, czyli będzie tu, nie będzie tu, dobra.
Tutaj po prostu jeden moment nieuwagi już jest po nas. Czyli tutaj dwa, czyli trzeci, trzeci, trzeci. Tutaj jest impas. No właśnie, to jest impas. Tutaj będzie trzeba strzelać. To sobie na koniec zostawię. Tutaj musi być tak, czyli nie będzie tu. Czy będzie tu? Nie będzie tu. A właśnie tam mogło być, no i strzeliłem, akurat się udało. Czyli nie będzie tu, nie będzie tu. Czyli będzie tutaj. Tak mówiąc, no dobra, tutaj jeszcze na razie nie strzelam. A tutaj, no nie, no tutaj na pewno nie będzie. No i co? Tutaj też mamy impas. Nie, to są dwa, czyli tutaj nie będzie, dobra. Czyli tutaj mamy, to tutaj też musimy mieć. Dobra. Czyli. Jestem w dupie, znowu jestem w dupie. Tutaj też będzie impas. Tam może się coś da. Tutaj też się może coś da. Zaraz sprawdzimy. Czyli 3. Czyli 2 tutaj, nie będzie tutaj, nie będzie tutaj. Czyli będzie na pewno tutaj. Czyli nie będzie tutaj, nie będzie tutaj, czyli nie będzie tutaj i tutaj. Czyli będzie tutaj, raz, dwa, trzy, czyli musi być tutaj. No i właściwie to tutaj musi też być. Bo tutaj 4, tutaj 3, no właśnie. <laughs> Mące jak nie wiem kto. Dobra, tutaj musi być. Czyli nie będzie tu, tu, tu. Tak, czyli tutaj będzie 4. No to tutaj 4 muszą być, no. Czyli jest tak, jest dobrze. 2, czyli nie będzie tu. 3, raz, dwa. No dobra, czyli tutaj muszą być 2, czyli musi być tutaj, no inaczej mówiąc 3, czyli nie będzie tu, nie będzie tu. Jak tutaj jest raz, dwa, no to... <laughs> Dobra. Zostaje na razie taki mały impas. Coś dużo użyłem tego słowa impas. No dobra, tutaj są 3, czyli tutaj nie będzie, tu nie będzie, no. Raz, no tutaj jest dwójka, czyli musi być tutaj mina. Tutaj jest, aha, dobra, czyli tutaj nie będzie, no w takim razie. Raz, dwa, czyli tutaj też nie będzie. <laughs> Raz, dwa. Mam jeszcze kilka kratek do rozwalenia. Dobra. No i teraz dupa. Dupa, dupa, dupa. To konkretnie. Może się cofnijmy tutaj. Zobaczmy, czy czegoś się nie da przypadkiem zrobić w tym miejscu.
Turururu. 3. Nic. Tutaj. Raz, dwa, trzy. Nie no, tutaj jest jedno. Tutaj jest jedno, tak? Możemy strzelać jedną kratkę, ale tą jedną kratkę pewnie spieprzy i to po całości. Dobra. Tutaj albo tutaj, tak? Jak będzie tutaj. Przypuśćmy taką sytuację, że wstawiam tak. Wszystko się zgadza? No zgadza się. Trolalala, tutaj są dwa. Tutaj też są dwa. Tutaj są trzy, są trzy. Czyli wszystko się zgadza typowo. Zaznaczę sobie to tak. Dobra, na razie nic nie zaznaczam, bo tylko mnie w błąd to zrobi. No to wracamy tutaj. Tutaj coś musi się rozwiązać, no po prostu musi. Dobra, no. Albo tu, albo tu. Jeden wariant jest. Kurde. Dobra, raz, dwa. Wątpię, żeby była tutaj mina. Lecz kto wie. Na impossible, tak? Stawiam, że tutaj nie będzie miny. Tutaj nie będzie miny. Nie. No tutaj nie będzie. Stawiam 3, 2, 1, ryzyko. No i nie ma. Coś tam się ruszyło. Raz, dwa. No i też gówno nam to dało, że tak powiem. Tutaj powinienem postawić, ale tutaj będzie mina. Nie, nie no. Ryzyk, fizyk. Dobra, piąteczkę mamy. To jest już ułatwienie. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, czyli mina musi być inaczej mówiąc tutaj i tutaj, no bo tutaj jest czwóreczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tutaj nie będzie. Tak. Tutaj są dwie, czyli tutaj też nie będzie. Tutaj są dwie, czyli tutaj też nie będzie, tutaj też nie będzie. Dobra, to już mamy ułatwioną sytuację i to bardzo. Raz, dwa, czyli musi być tutaj. Raz, dwa, czyli musi być tutaj, czyli nie będzie. Chwila, chwila. Dobra, nie będzie tu i tutaj. Tutaj. Dwójeczkę ma. Tak, tutaj, tutaj będzie. 4. Teraz tutaj jest w narożniku jedna bomba. Tutaj są 3. Nie wiem, jak to teraz rozegrać. Bo to są impasy.
Można tylko strzelać, gdzie tych min może nie być. Są, tak, dobra, to trzeba rozegrać fachowo. Raz, raz, dwa, trzy, no dobra, tu jest jeden, czyli trzy zostały. Tutaj muszą być dwie, tu musi być jedna, czyli nie będzie tutaj miny, tak. Czyli miałem farta, bo gdzieś tutaj jest jednak mina. Dobra. Tralalala. Aha, dobra. Tutaj może. Tutaj będzie mina. Czy... Albo nie. <laughs> Tutaj będzie mina. Tak? Jeden. Czyli tutaj jest... To jest mina, czyli tutaj by nie było w takim razie. Ale może być też tutaj. To jest też dupa. Dobra, albo jest tutaj. Tu jest mina. Trzy warianty. Trzy warianty. Dobra. Strzelamy. Mina jest tutaj. Już czuję, że jest tutaj. <laughs> Tak, dobra. Czyli mina jest jeszcze... Trzy miny zostały. Dobra, a to już sytuacja nam się ułatwiła. Raz, dwa. Powiedzmy, że tak pasuje. Dobra, lecimy więc. Dobra, o, trójeczkę mamy. Dobra, to ja na razie się cofam. Trójeczka. Wiem, że to są trzy miny. A wiem, że tu jest jedna. To już nam się ułatwiła droga i to nieźle. Dobra, strzelamy tak jak było. Raz, dwa i trzy. Tak. Owszem. Mina tu jest. Tu jest mina. No dokładnie. Tutaj nie było miny. Oznaczyłem to jako minę. Była tutaj i była tutaj. No trudno. Dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Pograjcie sobie w Sapera, bo naprawdę znakomita gra i do zobaczenia, do usłyszenia.